Nauczcie się liczyć i przestańcie kłamać. Niech się pan nie denerwuje, panie pośle, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jak już jesteście u władzy, to ta dziura budżetowa wam się gigantycznie powiększa, jakoś nie wiedzieć dlaczego. Przestajecie, panie pośle Ćwik, naprawdę, spokojnie, no zaraz pan tu przyjdzie, będzie pan swoje mówił, no. Nerwy nie są dobrym doradcą. Bardzo dziękuję, panie marszałku, Wysoka Izbo. Wróćmy jeszcze na chwilkę do wypowiedzi pana posła Kuźmiuka i policzmy, bo państwo krzyczeliście tutaj z sali, że a inflacja, a okoliczności, prawda, i to wszystko wam się zgadza z tezą, że to wy dla budżetu państwa robiliście więcej niż Prawo i Sprawiedliwość. Powtórzmy raz jeszcze. Zwiększyliście dochody o trzydzieści pięć miliardów złotych. My o trzysta miliardów złotych. Powtórzmy raz jeszcze. To jest ośmiokrotnie więcej. Ośmiokrotnie. I nałóżmy na to inflację. Łącznie skumulowana w okresie naszych rządów wyniosła około czterdzieści pięć procent. czterdzieści pięć procent, a ponad siedemset procent to jest gigantyczna różnica. Tylko nauczcie się liczyć i przestańcie kłamać. I przestańcie kłamać. siedemset procent to my, jeśli chodzi o zwiększenie dochodów do budżetu państwa. siedemset procent. trzysta miliardów to my, wy tylko trzydzieści pięć miliardów. Jakoś tak się składa, że jak Platforma Obywatelska rządzi, to dochody są niskie, budżet nie ma na nic pieniędzy, spółki Skarbu Państwa notują same straty i zaczyna się proces zwalniania ludzi, jak dzisiaj w P K P Cargo, spółka Skarbu Państwa. Jak Prawo i Sprawiedliwość, które podobno kradnie, podobno kradnie, dochodzi do władzy, to budżet puchnie, pieniędzy jest od groma, środki wystar- środków wystarcza na programy społeczne, na gigantyczne inwestycje infrastrukturalne, społeczne, a spółki Skarbu Państwa, a spółki Skarbu Państwa notują, niech się pan nie denerwuje, panie pośle, spokojnie, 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 a spółki Skarbu Państwa przynoszą zyski gigantyczne, zyski inwestowane znów w programy społeczne, edukacyjne, w infrastrukturę, w unowocześnienie naszego państwa. Jakoś tak się, tak się składa. Jedną z takich inwestycji, pani poseł, mówię do pani poseł Skowrońskiej, jest ta Akademia Kopernikańska, którą pani tu wytykała Narodowemu Bankowi Polskiemu. Proszę się nie bać Akademii Kopernikańskiej. Skupia noblistów, szefów agencji kosmicznych z całego świata, od Stanów Zjednoczonych, Kanady po Japonię. Skupia wybitnych naukowców z całego świata, a na czele Szkoły Głównej Mikołaja Kopernika, która jest częścią Akademii Kopernikańskiej, wspieranej przez Narodowy Bank Polski i inne banki centralne europejskie, co jest fenomenem, <clears throat> co jest fenomenem, stoi pani profesor Gertruda Uścińska, Pani profesor z Uniwersytetu Warszawskiego i jednocześnie zasłużona nasza pani prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych przez wiele lat. I zachęcam państwa do śledzenia rozwoju sytuacji i we wrześniu do wzięcia udziału, także za pośrednictwem mediów, bo to będzie transmitowane, w gigantycznej, w gigantycznej konferencji międzynarodowej w Rzymie, w kolebce naszej cywilizacji, na temat praw człowieka i tego, jak je łamiecie. I dlatego się boicie tej Akademii Kopernikańskiej. A Narodowemu Bankowi Polskiemu i panu prezesowi Glapińskiemu osobiście gorąco dziękuję za wspieranie Akademii Kopernikańskiej i za zaangażowanie, i za zaangażowanie, to mu pani odtworzy ewentualnie, i za zaangażowanie także innych banków centralnych w ten projekt. Państwo, ponieważ jak już jesteście u władzy, to ta dziura budżetowa wam się gigantycznie powiększa, jakoś nie wiedzieć dlaczego. Przestajecie, panie pośle Ćwik, naprawdę, spokojnie, no zaraz pan tu przyjdzie, będzie pan swoje mówił, no. Nerwy nie są dobrym doradcą. Otóż jak państwo jesteście u władzy, to ta dziura budżetowa gigantycznie się powiększa i na nic nie ma pieniędzy. Spółka Skarbu Państwa nie ma pieniędzy na jakiekolwiek dotacje, na jakiekolwiek inwestycje, na jakikolwiek sponsoring. Gdzie się, gdzie są te pieniądze? Gdzie wy je trzymacie? Gdzie je macie? Przecież natychmiast zniknęły? Tak rok do roku? Zachowujecie się w związku z tym zgodnie z takim hasłem rodacy nic nie rób, bo se któryś krzywdę zrobi. I tak oto jesteście rządem likwidatorów. Zlikwidowaliście wszystko, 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 co chwalili samorządowcy. Gigantyczne inwestycje w oświacie, piętnaście miliardów złotych zaangażowanych w budowę nowych szkół, także niepublicznych, budowę nowych szkół specjalnych, które zostawiliście na pastwę losu całkowicie. Dzieci z niepełnosprawnościami, z potrzebą kształcenia specjalnego, pani, pani minister, za pani rządów uczyły się w dramatycznie ciężkich warunkach. Nowe szkoły w Kozienicach, Węgrowie, na Opolszczyźnie, nowa szkoła budowana, zespół szkół specjalnych za sześćdziesiąt pięć milionów złotych z dotacji rządu PiSu. Jest budowana w Lublinie, zarządzany przez Platformę Obywatelską. To są inwestycje, których wy już dzisiaj nie robicie. Samorządowcy wykorzystują ostatnie pieniądze, które są z tych dotacji, które myśmy mieli, bo dochody budżetu państwa na to pozwalały. Te gigantyczne dochody, no i nie mają już szans na to, żeby cokolwiek od was dostać. Wy za to skupiacie się na krytyce i na kłamstwie. Na kłamstwie chociażby na temat tych inwestycji w oświacie. Zachęcam państwa do korzystania z tego, co z tego zostało zrobione, z tych czterdziestu dwóch milionów złotych, które tutaj opluwacie również publicznie. Ot choćby dzisiaj i jeszcze jutro jest szansa. W Nałęczowie odbywa się dwudziesty siódmy festiwal i kurs pianistyczny dla dzieci i młodzieży z całego świata. dwudziesty siódmy. Prowadzony przez profesora Kazimierza Brzozowskiego i profesor Tomoko Mak-Brzozowską z Detroit. Dzieci z całego świata, w tym polskie, już po raz dwudziesty siódmy w Nałęczowie uczą się gry na pianinie i dają koncerty. Wiecie na czym? Na znakomitym fortepianie, kupionym za sześćset tysięcy złotych. Właśnie dla tych dzieci, właśnie na potrzeby tego kursu, na potrzeby edukacyjne, żeby mogły grać i dawać koncerty przy pełnej sali w Nałęczowie.
Wszystko z tego, z tego programu Inwestycje w oświacie. Opluwanego, opluwanego i wyszydzanego. Można pojechać jutro dziewiętnaście, konkurs finałowy. Zapraszam serdecznie panią minister. Będzie nam bardzo miło. I szereg innych tego rodzaju inwestycji było możliwych tylko dlatego, tylko dlatego, że te pieniądze w budżecie państwa były, były, ale już ich nie ma. Panu prezesowi Najwyższej Izby Kontroli bardzo dziękuję za wszelkie uwagi, krytyczne również pod adresem naszych programów. Jak wiemy, wszystkie zastrzeżenia zostały wdrożone, zostały wdrożone, są wykonywane. Od tego jest Najwyższa Izba Kontroli, żeby pokazywać nieprawidłowości, nieścisłości, ale od tego jest państwo polskie, żeby je wdrażać i żeby inwestować, a nie likwidować inwestycje także w oświacie. Dziękuję bardzo.